Witam serdecznie na kolejnej lekcji z cyklu Jak to przetłumaczyć dzisiaj króciutkie i chyba dość banalne zdanie. No może z pozoru. Ono brzmi: nie wyobrażam sobie, że nie ma zimy. Jak to przetłumaczyć? Proszę sobie filmik zapauzować, wziąć kartkę i długopis, spróbować przetłumaczyć. Nie poddajemy się, walczymy. Za jakieś 10-15 sekund filmik z powrotem ruszy i podamy sobie prawidłową wersję wraz oczywiście z analizą. I witam ponownie po krótkiej przerwie, czyli tak, na początek nie wyobrażam sobie, mamy tu czasownik wyobrażać i większość Polaków kojarzy ten czasownik, imagine. Natomiast Anglicy to powiedzą ciut inaczej. My mamy zaprzeczony czasownik, nie wyobrażam sobie, a oni to zrobią poprzez czasownik nie potrafię sobie wyobrazić poprzez czasownik modalny can. W przeczeniu czytamy can't, choć Amerykanie czytają can't, ale my uczymy się wariantu brytyjskiego, czyli czytamy I can't. Uwaga na wymowę, to musi być długie A, bo jak powiecie krótkie, wyjdzie wam bardzo brzydki wyraz. Oprócz tego, jak chcecie mówić ładnie, to pasuje to zrobić aspirację, czyli wybuch w jamie ustnej. Robiliśmy o tym filmik, link macie u góry i w opisie. Czyli ja nie czytam normalnego k, I can't, tylko wybuch, I can't. To musi być wybuch k, I can't. I can't imagine, że nie ma zimy. Tu też będzie problem, jak przetłumaczyć nie ma zimy. Zobaczcie, my mamy czasownik mieć, tak? On ma rower, on nie ma roweru. I Polak myśli, czy tu jest coś od mieć? Nie, absolutnie tu nie ma nic od mieć. Tu jest struktura there is, there are, czyli jest, znajduje się. Natomiast to my mamy problem, my komplikujemy, gdyż my tę strukturę, że coś jest, w przeczeniu dziwnie przeczymy. Nie mówimy, że nie jest, tylko nagle przechodzimy na czasownik mieć, czyli nie ma, tak? Czyli na stole jest rower, ale w przeczeniu na stole nie ma roweru. No może głupi przykład, powiedzmy książka. Na stole jest książka, na stole nie ma książki. Więc to jest struktura jest, znajduje się, czyli there is, there are. O tym robiłem dwa filmiki z tego co pamiętam, stricte o tej strukturze i jeszcze taką jedną lekcję, jak właśnie to chciałem wam pomóc, jak ją ładnie diagnozować. Linki do tych filmików wrzucę wam pod koniec tego filmiku. Czyli nie ma zimy. There is no winter. Oni jakby powiedzą jest zero zimy. I to przeczenie jest też dosyć dziwne dla Polaków. Czemu to jest tak dziwnie? Czemu nie jest, skoro już jest there is, to czemu nie ma there isn't? No możecie tak powiedzieć, there isn't, tylko wtedy, żeby nie było dwóch przeczeń, to nie może być no, tylko przechodzę na any. There isn't any winter. Pamiętajcie o zasadzie jednego przeczenia, robiliśmy o tym też lekcję, link wam wrzucę pod koniec i w opisie. Czyli macie dwie możliwości, albo there is no winter, albo there isn't any winter. Do koloru, do wyboru, choć ta wersja jest dużo fajniejsza. Dzięki!